Cześć widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale i to już jest trzecia część, gdzie przechodzę, no, już trzeci świat Super Mario Bros. 1, więc dobra, wszystko śmiga, więc no, zauważyłem, że wszystko śmiga, nic tylko przechodzimy do tego save'u, już chciałem create nowy, ojeny, to byłoby straszne. Dobra, wszystko jest, więc zaczynamy. Dobra. I dzisiaj będę mniej ten, no, jeny, kupa trupa. Właśnie będę robić czegoś takiego. Bo to też trochę takie oszustwo. Wiecie, w poprzednim filmie tego trochę było, ale w tym aż tak dużo nie będzie, się postaram. Dobra. Raczej tu nic nie ma, więc przechodzimy dalej. Wiecie. O jany. Moment. Dobra, i skok. I mamy tu monetki, możemy zebrać. Dobra. Słychać mnie dobrze, a moment. Też. Tak. Aż tyle. O, Fire Flower. Więc widzowie, jest dobrze, żeby... Aj! No chciałam te monetki. Dobra, na razie nie będę cofać, ale... Dobra. Przechodzimy dalej. Więc dobra. O, rany. Pirania planty. Ile gumb? Aż 3. Dobra, przechodzimy dalej i tu... Moment. No jeny, gdzieś był tu trzeci one up. Co jest grane? No, był tu gdzieś. Nie no. Musimy to zobaczyć jakoś. A dobra, może trzeba... Jak są gumby. No nie ma! A zawsze tu jest. Dobra. Więc dobra. Starmana mamy. O, Hammer Brothers. Hammer Brosom. Nikt ich nie lubi właściwie, widzowie, wiecie? Tutaj skoczymy. Aj. No, chcę, widzowie, no nie narzekajcie też. Ole wysoko.
No nie. Moment. O jany. O, jest. No nie, no to jest specjalne już. Jeny. Jeny, to jest już tak niedobre. No jeny. Jeny, no tak nie może być. Już niech mnie to nie denerwuje, bo to... O. W końcu, bo to... Widzowie, już takie paskudztwo. Ja nie mogę. Już takie paskudztwo to jest, że ja nie wiem. O. One up. Dobra. O, wszystkie. Na raz i time up. <laughs> Szybko sobie coiny zbierzemy tutaj. O, tutaj na tych schodach jest glitch na nieskończone one-upy, ale nie będziemy tego robić, bo mamy za mało czasu. To też jest nie, bo to nie jest sprawiedliwe, że musi mi się ciągle, ale ciągle nie trafiać Mario. To jest niesprawiedliwe. To nie fajne. O, dzień momencie one-upów. Speedrun, speedrun, speedrun. Robimy. Speedrun. Dobra. Już nie będziemy zbierać coinów, bo żeby nie było, że wiecie, oszukuję trochę. Bo po co nam na razie te coiny? Co to z tego będzie? I przez cały film już nie robimy, widzowie. Tylko przez ten początek. Tak, normalnie to już nie wiem. Coś tak... O nie, było ostatnio, widzowie, na serio. O jany.
O, coin za coinem idzie u mnie. O, tutaj jest dużo. W tamtym poziomie to w ogóle nie było. Jesteśmy na poziomach, są takie zimowe trochę, bo się zrobiło już, teraz jest zawsze ciemniej. Teraz, widzowie, zauważyliście, <laughs> tak samo jak w grze. Ale to się nazywał skill. O, ale duży skok. No i do dużego zamku idziemy. Do zamku Bowsera, ale wystoję. Ogromniaste są te zamki, widzowie. Jak nic. Więc co? O jany. Widzowie, jest problem. Bo tu labirynt jest. A nie, dobra, nie ma labiryntu jeszcze. Już się wystraszyłem. O Boże, labirynt. Jak nie lubię tych, bo w świecie czwartym i siódmym są zamki Bowsera, gdzie są te. No. Ej, widzowie, nie ma tych ogników. No, Adam. Bo jak mnie coś trafi, to szlak mnie też trafi. <laughs> Dobra. O jeny. I to był ten Buzzy Beetle, wiecie, szary, to był ten fałszywy Bowser dzisiaj. Akurat, widzowie. Czekajcie, ostatni zbijemy. O Boże! Niestety, dobra. Thank you, Mario! But our princess is in another castle. No, winy zamku jak zwykle, widzowie. O jeny, widzowie, dobra. Nowy ten. No. Wiecie, widzowie, tworzymy nowy save, bo już przeszliśmy cały świat trzeci jak na dziś. O, teraz jest jasno. Widzowie, więc są. Tym miłym akcentem zaraz skończymy film, ale widzowie, się nie podoba, że... Ojej, chyba jest wszystko aktywne. Że to tak jest, że... O ja, tak mi musi Mario latać przy tym, no żeby już, no. Sorry, widzowie, za moje zachowanie, jakby... Nie za zachowanie jakby aż tak, ale... Za to, że trochę tak... No ale no, nie, kilka razy, no ale no to wtedy to już nie chciałem, no widzowie, no bo chciałem wam pokazać, jak to jest. No nie bądźcie na mnie źli, więc dobra. Dobra, więc co, widzowie, odłożyłem już kontroler i koniec filmu na to wychodzi. O, pamiętajcie, zostawcie lajka, sub z dzwoneczkiem i jakiś miły komentarz zawsze można napisać, więc co, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia.